Ej, co to jest? Jest UNO, jest ten dodatek, że można mieć postacie z Far Cry'a. Ja pier...
Kurde, kolejny.
Ciekawe, kiedy będzie dodatek z zbrodniarzami wojennymi. Ja bym chciał mieć taką kartę plus cztery z papieżem.
Karta Holokaust Hitler. Szyla jesteś?
Nie jestem.
Alicja.
Czemu się nie odzywasz?
Bo jem gofry.
A.
Co kurwa?
Alicja, a powiedz coś.
Jajco.
Znowu jej nie słychać.
No przecież ci przepierdolę, no.
Pewnie mi groziła teraz, bo coś, coś tam gadała, ale nie było jej słychać.
<laughs>
Totalnie, tylko się mikrofon świecił.
Się tak świecił?
Świecił się. Dawid, to są tarapaty.
Co?
Bo ja odpaliłem D O S.
Odpaluno.
Kur... mać, tres odpaliłem teraz.
Maria włącz.
Czemu tu jest tyle wersji? Ej, a czemu my nie zrobimy takiej polskiej gry?
Makao?
Jeden.
Makao.
Nie, no jeden.
No i po prostu zmienisz nazwę?
No jest UNO, no i jest jeden. Będzie jeden, polska nasza wersja.
No i czym będzie się różniło od Uno?
To będzie jeden.
Nazwą na pewno. I będą po polsku zasady napisane.
No, no tak. O, i może wtedy damy zamiast numerków po prostu właśnie mało literki.
Literki!
Sprzeda się na pewno jeden.
Jeden.
Jeden nazwa, kurwa.
Sprzedawana tylko w Polsce, bo po polsku jeden. Ty się nazywasz Andrew Buck.
<laughs> Tak. Jestem Andrew Bagpipe.
Czemu masz <laughs> dudę na profilowym, <laughs> kurna mać?
Bagpipe to po angielsku Dudy. Call me mister Presidento.
Nie.
Tak naprawdę to nie jest moje konto. Ja pożyczyłem, bo ja nie mam UNO.
Ej, jak się w to gra?
Hmm? Grasz kiedyś w makao?
Grałeś w makao?
Nie.
No i po Makale.
E, aha, kurde, no to super, że jednak żeś mi dała kartę. Moja chyba moja tura.
Bo czas leci.
Moja tura!
Ja za-
Ja w menu siedzę, bo kurna!
Jeden zero!
Karty, no i... Chciałem kamerę wyłączyć, to w menu siedziałem.
Ej no!
O, super.
<laughs>
A zajebiście się gra.
O, sześć dziewięć mam w kartach, no.
A.
No patrz, sześć.
No i teraz coś Dawid tak nie rzuci.
I to twoja wina prezydenta po prostu, jak tu mówisz.
<laughs>
<laughs> O, sześćdziesiąt w kartę.
Ja nie pamiętam, jakie tam były nawet.
Czekaj, bo Duda chyba podpisuje, kurwa, coś, jakieś papiery
Wpisuję
A już...
podpisuje.
znowu.
Y...
<laughs>
Kurwa!
<laughs>
Ja pierd...
Zawetało, zawetało.
No i...
No i chuj, nie podpisałem.
Nie podpisał.
<laughs> Zawiodłem was.
Jezu, ale skam mnie.
A co to? S jakieś, co to było?
Dawaj, Alicja, no.
No nie!
Co ty kurwa
Fajnie.
Mhm.
robisz, Alicja?
No bo nie mam koloru!
Ja
<laughs>
To go znajdź!
pierdolę.
Jak to fajnie wygląda, jak ty siedzisz, gadasz, to ci prezydent patrzy tak na szyle po prostu.
Ale rzuć zieloną jeszcze.
No nie mamy!
<laughs> To dobieraj. Ej, no Dawid, rzuć tą kartę, Dawid.
<laughs>
Dawid, rzuć kartę, no. Nie rzucisz?
Aha, BJUSHEE kurwa mać, fajnie.
No weź sobie, bo mało miałeś.
Nie, no dobrze.
Wszyscy mamy sporo, a ty tak mało miałeś.
Mhm.
To
No
No właśnie.
trzeba to zbalansować.
kurwa!
Panie prezydencie, spokojnie, spokojnie.
No, czy ty możesz przestać mi rzucać ala kołody pod nogi?
A kołody?
Ale? No
O, super.
A la kołody?
kurna, BJUSHEE!
A, już i przestań, nie
O,
Sorry, ja wrzucam
grasz.
no i dzięki.
ten kolorek, który leży.
Nie grasz, Ania. Uspokój się.
O, nie, ja mam zmianę koloru.
Jaką ma? A.
Zmianę koloru.
Koloru.
Marson?
No.
To weź zmieni koloru.
Nie, zostaw moje karty, ty kurwa jebany.
Weź pokaż co masz. Pokaż co masz.
Ale nasram ci do mordy. Daj zielone, Ania.
Daj niebieskie.
To ja niebieskie chcę właśnie.
Daj zielone, Ania.
Daj niebieskie!
Daj zielone, no
Niebieskie
Nie!
kurwa mać.
potrzebuję.
Prezydent ma tylko zielone, spokojnie.
Powiedziałem kurwa, że gramy zielone, to gramy kurwa zielone.
No ja nie mam zielonych.
On ma cztery zielone, jak coś.
Nie dawaj zielonego!
Zielone. Daj zielone.
Którego zero?
Nie dawaj!
No o kurwa, zamieniasz karty, dzięki.
O!
Nie. <laughs> Kurwa, no nie!
A bieda Szynszyla ma wszystkie zielone, nie miała zielonych w ogóle.
Ty masz same zielone.
Dzięki.
Dobra, tam chuj.
Dawid ma same zielone.
No jest!
Weź se nasraj kurwa do butów. Dobra, dajcie żółte kurwa. Daj żółte.
Jezu, Jezu, po co to zielone, no?
Ma zielone, nie rzucaj ci zielonego kurwa.
A!
No, super. Nie będziemy się już koleżankować. Dobra, super.
No i dobrze, kurwa, tam Dawid.
O!
Na sukę go. No ty kurwo.
No kur... Ale chujnia.
Uno.
Nie było uno.
Ukliknąłem kurwa!
No kurwa! No ja nie chcę tych kart!
<laughs>
No i będziemy wyruchani, kurwa, na zielono.
Jak rzucisz taką kartę tego koloru, to ci opierdolę. No jest, super. Co się śmiejesz, Alicja?
No kurwa! Jezu, jaką on ma kartę tam, no jaki on ma kolor.
Ja wiem.
Już w sumie nie warto, już sobie wybieram mi karty.
<laughs> No już chuj.
A.
Ważne, jaką Ania ma kartę teraz. Ania, pokaż kartę.
Weź tak, wiesz, tak odegnij troszkę.
O, pokaż, już ja sprawdzę, jaką masz kartę.
<laughs>
Jaką ma?
<laughs>
Ej, to jest y,
Jaką ma?
O, kozak!
zielona szóstka, zielona szóstka!
O, <laughs> nice.
Dobra, dzięki.
Jeszcze pamiętała, zobacz.
A, to się zabierało. Kurwa.
Nie no, weź to szóstkę, weź to szóstkę, weź, weź.
No i chuj.
No weź.
O, super. O, super. O, fe, o, o, fajnie. O, to też spoko.
<laughs>
Chuju.
Eee, dobra.
No kurwa!
Co jest kurwa? Czemu mam jedną kartę?
Bo to moja.
Czemu mam jedną kartę i nie mogę krzyknąć UNO?
A.
<laughs>
Nie ma uno.
Ej, ja jeszcze mam grać, co jest?
Tak, bo dałem trójkę.
Nie, jeszcze bardziej, ale, ale ona już nie chce,
Masz, wygraj.
Dzięki.
no.
Czemu dałaś mu
Nie ma za co.
A!
wygrać?
Ale patrz jaki wygrany, widzisz?
Ja pierniczę, BJUSHEE.
Nie dość, że wybory, to jeszcze w UNO.
No co, powiedziałam mu, żeby wygrał, to w końcu nasz prezydent.
Nic nie klik...
<laughs> Nasz prezydent. No i dobrze.
No ale S, kurwa, wygranko. Jak w wyborach, kurwa, w trzydziestym dziewiątym. Czy coś tam.
Tak?
Aha, o kurwa. Dobra, nie, o kurwa.
O!
Przepraszam.
Ja wezmę z chęcią.
Tak, nasze, nasze państwo wziął na swoje barki też z chęcią.
Co się śmiejesz, Ala?
<laughs>
Ala, wiesz, że mam podanie dalej, prawda?
No kurwa!
<laughs>
Ja pierdolę.
<laughs> Ja pierniczę. Tak sobie właśnie wyobrażam naszego prezydenta, kurwa, w Białym
Że...
I am mister President.
Domu.
<laughs>
My name is Andrew. Co za chuj menelowy.
Ale niedobrze.
Udało ci wygrać, trzeba było dojebać.
No to prawda, dawaj karty, kurwa.
Aha! Ej, panie prezydencie.
Aha. Najpierw zabiorę twoje karty, potem zabiorę pieniądze.
<laughs> A potem prawa człowieka. Uuu.
No kurwa!
Masz cztery karty, o co ci chodzi?
No martw się.
A to fajniejsze!
Jo, o chuj ci chodzi.
Kurde, weź daj jej plus cztery.
Jaki chcesz kolor, Ala? Ala, jaki chcesz? Ja będę milutki.
Żółty.
Żółty?
Żółty, tak. No ty chujo!
Aż mi pomidor, kurwa, wypadł z mordy.
A Janiu zielone, proszę.
Ja potrzebuję żółty.
No kurwa, Ania!
<laughs>
<laughs>
O, no kurwa! No widzisz, Ali, podziękuj. O kurwa. O chuj, dobre jest.
<laughs>
A, ale impreza. No nie!
Dzięki ci, Ala.
Ale UNO to jest piękna gra dla przyjaciół. Boże święty. Czuję to po prostu więź. Ale będziesz miał cenzurowania Marsu w tym materiale.
To wytnę.
Baw się dobrze, kur...
<laughs> Dawid. <laughs> Dawid, zagraj kartę. Fajną. Dawid, zagraj. O, Dawid, o.
Zmień kolor, proszę.
Nie umiem.
Kolor.
A nie możesz obrócić?
Dałaś problem!
A.
Dzięki.
No!
No ale z wami, kurwa.
Żenujące.
Haha, kolejne wybory moje, kolejna
Ja pierd...
<laughs> O nie, jesteśmy zgubieni!
kadencja.
Ej, widzicie, że ten bałwanek mruga?
Elo.
Ona mruga.
Co, kto mruga?
Mruga, bałwanek.
Jaki kurwa bałwanek?
No weź zobacz go.
On się rusza w ogóle cały.
No tam w rogu.
I mruga.
Się rusza, on oddycha.
Mrugnął teraz.
Kurwa, on ma płuca.
<laughs>
Ej, podobno to montujesz, Marson, nie?
No. Ja mu chuj do gęby wsadza temu bałwanowi.
Wiesz co zrobić z tym tonem. O, albo tak.
<laughs> Wulgarna i agresywna.
Obok niku to jest napisane, ile się ma kart. Ale Dawid ma całe mnóstwo.
No.
No.
O, teraz mnóstwo minus jeden.
<laughs>
Ja pierdolę, Ania, co ty zrobiłaś?
Zabieram chyba komuś karty teraz.
Zabierz Ali, Ala ma fajne karty. No kurwa, Ala ma lepsze.
Pokaż twoje. Co ty robisz z tym moim dekiem poprzednim?
Co tam?
Halo?
Mhm.
Biorę karty.
O Jezu, no nie.
Ja zaraz wracam.
<laughs>
O, co, zrobimy roszadę? Zrobimy roszadę. Ala, masz najgorszy kurwa deck w tym momencie na świecie. Tam nie ma żadnej karty specjalnej.
<laughs> Co to za gówno jest w ogóle?
<laughs> Super karty, o chuj ci chodzi.
Nie, nie pytaj, nie pytaj, nie.
Weź, nie pytaj.
Weź nie pierdol.
Mm, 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 mm.
Coś chyba jest nie tak.
O!
Gramy z villagerem z Minecrafta.
Nie dajmy jej żółtej w takim razie. Dawid!
Nie ma.
O!
A co jak wam powiem, że on blefował?
<laughs>
Dajcie żółtą. Czy te oczy mogą kłamać? Dajcie żółtą. O.
Proszę.
I zepsuło się coś.
Ja pierdolę.
O.
O!
Chujowa karta od Dawida.
No kurwa, czemu ty takie kolory wybierasz pojebane?
<laughs>
<laughs>
Tego nawet kurwa w tęczy nie ma.
No nie! Ja pierdolę.
Ale zagrali jak chuje jebane.
O, ale biurwo!
Ale uno po chuju po prostu.
Kurwo.
Tak jest.
A przepraszam.
Z takim głosem powiedziałeś, jak powiedziałem, a przepraszam.
Przepraszam, jestem, bo jestem poważnym politykiem, ja nie mogę tak.
Kluski w mordzie, co?
Hej, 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 hej.
<laughs> Jakiś głupi. <laughs>
Jo, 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 jo.
Dupę.
No kurwa, Ania!
Ja mogę dostać kolejkę w końcu?
Ty co?
Czy ty jesteś daltonistą, Ania?
Nie, a ty?
Miałaś żółtą rzucić.
Aha, twoja stara miała rzucić.
O, twój stary.
Twojego starego, zanim się poznałem.
No kurde!
Twoją starą.
Aha, no chyba ty.
No rzuć coś!
Spierdalaj, kurwa!
Nie ma! No nie!
No nie!
Ej.
Co?
Dobry mecz był.
Na zdrowie.
Yy, spierdalaj.
Hmm.
<laughs>
Nie wiem, co się śmieszysz, no.
<laughs> Ja hi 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 hi.